Dzisiejsze spotkanie poświęcone jest osteoporozie, które poprowadzi pani doktor Dorota Podwórna. Państwo będziecie mogli również wykonać badania piętro wyżej. Oczywiście osoby, które nie będą mogły wejść, tutaj Państwo później zejdą, żeby tego typu badania podstawowe wykonać. Natomiast myślę, że najpierw zaczniemy od wykładu, który poprowadzi pani doktor. Od dawna już właściwie miałam taką inicjatywę, żeby taki klub powstał seniora na obszarze Zarzecza, ponieważ jest to teren, gdzie nie jest zagospodarowany dla seniorów, nie ma miejsca, gdzie ludzie starsi mogliby się spotykać. I wykorzystałyśmy razem z koleżanką, z panią wicestarostą Alicją Synowską i tutaj inicjatywę również księdza proboszcza, żeby taki klub utworzyć. Jest to już trzecie spotkanie w klubie seniora. Myślę, że będziemy kontynuować tę akcję.
Uważam, że w Świdnicy w każdej dzielnicy powinien być taki klub seniora. Jest to bardzo ważna sprawa, żeby osoby starsze, będące już na emeryturze, miały okazję, żeby spędzać czas wolny, żeby czuć się potrzebnym, żeby wypełnić tę lukę, bo dopóki się pracuje, człowiek ma takie poczucie, że jest potrzebny, a potem gdzieś to wszystko się zatraca.
Pierwsze spotkanie jest to spotkanie z panią doktor Podwórną. Jest to pani doktor reumatolog. Jest to możliwość i poznania przyczyn choroby, którą jest osteoporoza. Osoby, które tutaj dzisiaj będą uczestniczyć w spotkaniu, będą mogły wziąć udział i wykonać badania pomiaru cukru, pomiaru ciśnienia tętniczego, cholesterolu.
Będziemy mówić o chorobie skrytej, która bardzo często przez długi czas przebiega bezobjawowo. Kiedy pojawiają się objawy, jest już nieco późno, więc chciałabym powiedzieć coś o diagnostyce, rozpoznawaniu, profilaktyce, która jest możliwa, no i później o leczeniu rzeczy, których chcielibyśmy <laughs> tak naprawdę uniknąć. Chciałabym, żebyśmy o tej chorobie porozmawiali w sposób taki prosty, nie do końca medyczny.
Już mam swój wiek, jestem po wylewie, po zawale i teraz tutaj mieszkam. No więc chcę się troszeczkę rozerwać, żeby tak pomiędzy ludźmi, bo samemu w domu to jest bardzo przykro i ciężko. Zawsze coś możemy się dowiedzieć zawsze.
Trzeba zobaczyć, co, jak się to wszystko zorganizuje. Jeżeli są takie spotkania, to dlaczego mamy nie skorzystać? Można spotkać się, można wyjść z domu. <laughs> Można coś się dowiedzieć nowego.
Osoby starsze właściwie są osamotnione, często pozostawione bez opieki najbliższych. Właściwie świat jest teraz zamknięty. Te więzi sąsiedzkie gdzieś tam powoli się kończą i ludzie starsi właściwie nie mają miejsca, gdzie mogliby się spotkać, z sobą porozmawiać, wymienić swoje doświadczenia. Myślę, że te dwa spotkania, które już wcześniej miały miejsce, pokazały, że jest taka potrzeba tutaj, szczególnie na terenie osiedla Zarzecze.